Siemaneczko, jestem Mixo, a dzisiaj zniszczymy planetę. Oto tą planetę Ziemię. Zgładzimy wszystkich. I zniszczymy też inne planety. Więc tak, mamy lasery. Jak to działa? Uuu, patrzcie. Przebijemy się przez Ziemię. Dawaj, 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 przebijamy się. Przebijemy się przez Ziemię. Przebiliśmy się czy nie? Uwaga, jeszcze nie. Dobra. Spróbowaliśmy się przebić, więc weźmy czarną dziurę. O nie! Patrzcie, nam ziemia znika po prostu. O, patrzcie, patrzcie, o to jest zagłada. 4 czarne dziury i koniec. Nie ma planety. O tak, teraz wsysamy całą ziemię normalnie. Ale zacina. Zacina mocno, ale to jest warte poświęcenia. I jeszcze, i jeszcze. Niech ta czarna dziura zniszczy tą planetę. Zje, wciągnie. No i widzicie, to już koniec planety. To już koniec planety. I to są ostatnie kawałki. Mamy ostatni kawałek Ziemi. I pyk! Ostatni kawałek Ziemi znika. I nic nie mam. Co to tam jest? Dobra. Więc resetujemy. I teraz robimy inwazję UFO. UFO nadlatuje, robi inwazję. Uwaga! UFO nadlatuje! Ziu! UFO niszczy naszą planetę! UFO atakuje! Kosmici niszczą naszą Ziemię! Patrzcie na licznik osób żyjących i na licznik osób zabitych. O nie, już się naprawiło, ale przed chwilą to kurde zacinał się jakoś dziwnie. Dobra, tworzymy nową planetę, jak tylko to się skończy.
Czekoladą, a drugi? Też czekoladą?
Dobra, teraz weźmiemy księżyc. Czy to jest księżyc? O kurde, księżyc atakuje. A nie, księżyc to nie jest, bo jest bardzo małe. To asteroidy, jakieś kamienie wielkie są w tym. Lecą jakieś kamienie, asteroidy. I teraz niszczy mi się telefon pewnie. Patrzcie, ile ich jest, tych kul dziwnych. Niszczymy całą planetę. Już 0 osób żyjących. A my ją wykańczamy. Bum, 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 bum. <gasps> Przebiłem się na wylot. O, jak fajnie. Dobra, resetujemy. I przetestujmy to coś. Co to? O, to są asteroidy, dobra. To są asteroidy. A nie, dobra, nie wiem, co to jest. To jest meteoryt jakiś, kurde. Nie znam się na kosmosie. Tamto to były asteroidy chyba. To są o meteoryty, czy co to tam. Nie wiem, ja się nie znam. Możecie napisać w komentarzu, co to jest. Jeśli ktoś to obejrzy i komuś się spodoba. Choć pewnie nikomu. Ale walimy, co my tu mamy? O kurde, jakieś bombeczki. Ostrożnie rozstawiamy. Dobra, weźmiemy sobie pocisk i strzelimy w to. BUM! I tak wygląda nasza planeta. No, kuleczka. Dobra, resetujmy. No dobra. Użyjmy tego czegoś. Co to jest? Jakieś statki kosmiczne.
O, to ładują jakiś laser. Ładuje się. Słabe to. Ta, to mega słabe. Musimy nawalić tego dużo. Jeśli to ma zniszczyć planetę. O kurde, jak świeci! Ała, moje oczy! Ekran jest tak jasny! Ała! Ja pierdzielę! Moje oczy! To zbyt jasne. <laughs> Co? Ziemia wybuchła? Od tych laserków? No nie. Nasza biedna ziemia. Ach, dobra, weźmy coś jeszcze. Bum, ma, dobra, laserujemy. Patrzcie, jak ludzie umierają. Buziu. A mnie ciekawi, czy ludzie żyją na przykład w wodzie. Chwila. Wyłącz ten laser. Gdzie jest Morze Bałtyckie? To jest chyba tu. O, właśnie, w wodzie nie ma ludzi. W wodzie. Przebijamy się na wylot. Uwaga, uwaga. A jednak może się nie przebijemy. Weźmy jeszcze to. O, tym się przebijemy na wylot. O, ja nie wierzę. Sprawdzimy, co się stało. Oj, nie, nie widzimy nic. Chyba się nie przebiliśmy jeszcze. Ale przebijamy się, patrzcie. My się przebijemy jeszcze tam. <gasps> Przebiliśmy się? Słuchajcie, przebiliśmy się! Patrzcie, jaka ładna dziura. Powiększymy ją trochę. Przekopaliśmy się przez ziemię. Jakie to jest wielkie osiągnięcie dla nas. O kurde. Dobra, palimy wszystko. Dobra. Dobra, na koniec filmu zrobimy kombo wielkie. No ale ja muszę to odsunąć. I na koniec zrobimy wielkie kombo. Pyk, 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 pyk. Lecimy.
Widzicie? Czy wy to widzicie? I teraz na koniec robimy wielkie combo. Do tego dajemy czarną dziurę, kosmitów, działa wielkie. BUM! Lecimy! <laughs> Znikła planeta nam, patrzcie jak znika! Bum, bum, bum! Lecimy! Jeśli nie zostawicie jednej łapki w górę pod tym filmem, to zniszczę tą planetę i was zgładzę. Chcecie, żebym was zniszczył? To zostawcie łapkę w górę. Jedna łapka w górę i was nie zniszczę. Dobra, więc to by było na tyle. Ja jestem Mixo, zasubskrybujcie mój kanał i jak będzie potem filmem jedna łapka w górę, to nagram drugą część. Drugi odcinek z tej gry, bo nie przetestowaliśmy tego czegoś, tego i tych rakiet. Nie widzicie pewnie, o co chodzi. I mamy jeszcze planety do wyboru i czas mamy jeszcze do wyboru.
Siema. Co robisz?